Księga Sofoniasza, rozdział 3, od wiersza 17. Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, On zbawi. Będzie się radował z ciebie niezwykłą radością, odnowi swoją miłość, będzie się weselił z ciebie tak, jak się weselą w święta. Usunę spośród ciebie zło, abyś z powodu niego nie doznało hańby. Oto ja w owym czasie położę kres wszystkim twoim ciemiężycielom. Wspomogę to, co kuleje, zbiorę to, co rozproszone, obdarzę ich chwałą i sławą. Mowa o radości. Kiedy czytamy Boże Słowo, bardzo często znajdujemy takie nawołanie, abyśmy my się radowali. My potrzebujemy się radować, bo w radości jest nasza siła, radość, która jest od Pana, jest naszą siłą, motywacją, taką siłą życiową. Mamy radość, mamy nadzieję, optymizm i to jest wszystko jak najbardziej właściwe i piękne. Ale tutaj Biblia mówi w niewielu miejscach, ale to jest to miejsce, kiedy Bóg mówi, że ja chcę się z was radować. Ja też potrzebuję powodu do radości. I rzeczywiście jest tak, że Bóg, kiedy patrzy na nas, patrzy na swoje stworzenie, może się albo rozradować, albo może się zasmucić. W księdze Jeremiasza, nawet w trenach Jeremiasza, jest wyrażone serce Boga, które płacze. W ukryciu płakać będę, jeżeli się nie nawrócicie, jeżeli będziecie tkwić w swoich grzechach, w swoim uporze, krnąbrności, moje serce będzie płakać. Czyli zdajemy sobie sprawę z tego, że Bóg, który jest miłością, Bóg, który ma swoje uczucia, może się albo radować, albo może być zasmucony. I tutaj Bóg daje nawet taką obietnicę, że ja będę się z was radować. Niezwykłą radością. Bóg wypowiada słowa takiej obietnicy i takiej nadziei, takiej motywacji dla nas, aby coś w naszym życiu się zmieniło, abyśmy byli powodem do radości dla Boga, a nie powodem smutku i płaczu. A więc kiedy Bóg to mówi i dzisiaj do nas, chce się radować z ciebie. Mówi o swoim narodzie, o wybranych, o Kościele, o Izraelu, ale mówi też indywidualnie o każdym z nas. Chce się z ciebie radować. Nawet Pan mówi, będę się radował z ciebie niezwykłą radością. Ta miłość będzie odnowieniem, będzie świeżością. Ta miłość w naszej relacji. Tak mówi Pan.
I wcale, kiedy Bóg patrzy dzisiaj na nasze życie, nie od razu widzi wiele powodów do radości. Gdy patrzymy też na swoje życie, my, gdy wnikamy wewnątrz siebie, w nasze serce, w nasze myśli, w decyzje, jakie podejmujemy, czy zawsze mamy powód, żeby stanąć godnie przed Panem i powiedzieć: Panie, to dla Twojej chwały. Tutaj czytamy w tym tekście, że Bóg sam mówi: usunę spośród ciebie zło. Czyli stan człowieka czy narodu wcale nie musi być od razu taki wzorowy, żeby Bóg wypowiedział to słowo obietnicy i chęci: chcę się z ciebie radować, będę się z ciebie radować. Bo jeszcze jest zło i Pan mówi: ja usunę spośród ciebie to zło. Ja sprawię, że wróg nie będzie już ciebie pokonywać. Tak tu jest napisane. Położę kres wszystkim twoim ciemiężycielom. Dalej Pan mówi: wspomogę to, co kuleje. O, mogą być w naszym życiu rzeczy jeszcze takie kulawe, gdzie nie ma stabilnego kroku naszego życia, naszego naśladowania Jezusa Chrystusa. Może coś jeszcze kuleć w naszym życiu. Pan to widzi. Pan widzi zło też w naszym życiu, gdy ono się pojawia. Pan widzi, że wróg niejednokrotnie jeszcze przemaga nas, pokonuje nas, nie mamy zwycięstwa. Coś kuleje w naszym życiu, coś jest rozproszone, a Pan mówi: ja zbiorę to, co jest rozproszone. A więc może być jeszcze wiele rzeczy w naszym życiu, które wymagają jakiegoś uporządkowania, oczyszczenia, usprawiedliwienia Bożego, ale Pan mówi: ja to uczynię, bo chcę się z Ciebie radować. To jest piękna Ewangelia, którą już w Starym Testamencie prorok Sofoniasz wypowiada w imieniu Boga, mówiąc, że Pan chce odmienić nasz los, Pan chce coś zmienić w naszym życiu, aby w naszym życiu była radość, pokój, miłość, czystość, sprawiedliwość. Pan chce się z nas radować. I chce, by rzeczywiście moje życie było powodem do radości dla Boga. Chcę, by moje życie było chwałą, uwielbieniem i mogę być też świadomy tego, że tam, gdzie jeszcze jestem słaby, tam, gdzie upadam, tam, gdzie coś jeszcze kuleje w moim życiu, coś jest rozproszone, nie ma jakiegoś takiego trzeźwego myślenia, takiego spokoju. Pan to wszystko chce uporządkować. Pan to czyni w Jezusie Chrystusie. Pan czyni rzecz nową, Pan czyni rzecz piękną, nowe stworzenie po to, aby się z nas radować. Pan chce przebaczyć nasze grzechy. Celem jest to, abyśmy mieli społeczność z Bogiem, aby On miał radość, abyśmy my mieli w tym radość.
Niech Bóg nam w tym dopomoże. Niech Bóg sprawi, żeby rzeczywiście nasze życie, nasze codzienne sprawy były pod Jego takim prowadzeniem i łaską i miłością, by w tym była radość, by w tym była Boża obecność, Boża chwała. Skoro Pan daje tak wiele obietnic, Pan pokona naszych wrogów, Pan zbierze to, co rozproszone, Pan wspomoże to, co kuleje. Możemy uchwycić się tego słowa, bo Pan to czyni w swojej miłości. On odnawia miłość, która ma łączyć nas z Nim. I On sprawia radość dla swojego serca i dla nas. Niech Bogu będą za to dzięki. Dziękujemy Ci z całego serca, Panie, że nigdy nas nie odrzuciłeś. Dziękujemy, że pomimo tego, że widzisz, jaki jest stan naszego życia, naszego wnętrza, serca, to nie zrezygnowałeś z nas, ale chcesz z nas się radować. I Panie, my chcemy być dla Ciebie radością, szczęściem i uwielbieniem Twojego świętego imienia. Dopomóż nam w tym. Amen.